Słuchajcie, ja wam powiem, jak to wygląda u mnie. Ja nigdy nikomu nie zazdrościłem. Ja grałem w siatkówkę dwanaście lat i sport mnie bardzo dużo nauczył. Ja nie potrafiłem przegrywać, nie lubiłem przegrywać, zawsze chciałem wygrywać, zawsze chciałem być najlepszy. Tylko teraz uważajcie, co powiem. Ja dzisiaj yy, nie lubię przegrywać, ale potrafię. I tak chcę wygrywać. I tak chcę być najlepszy. Tylko że ja rywalizuję sam ze sobą. Mnie nie obchodzi ktoś po prawej stronie, czy ktoś po lewej, tylko ja po prostu rywalizuję sam ze sobą. Jeżeli widzę kogoś, kto jedzie lepszym samochodem, kto widzę, że jest lepiej ubrany albo lepiej wygląda, to to mnie zastanawia, że skoro on tak może, to czemu ja tak nie mogę? Czemu ja mu zazdrościć? Ja próbuję się dowiedzieć, jak on to zrobił. I to jest właśnie w tym fascynujące, że ja, ja też nie zawsze tak miałem. Chcę, żebyście też mnie zrozumieli. Ja nie zawsze tak miałem. Ja się tego nauczyłem. I dzisiaj po to na tym profilu to o tym mówimy, żeby was tego nauczyć. I jak ja zacząłem dostrzegać, że można osiągać rzeczy, które kiedyś były dla mnie chociażby nawet no nieosiągalne, że nagle dzisiaj spełniam marzenia, których kiedyś myślałem, że nigdy ich nie spełnię. Wymarzony samochód, wymarzone podróże, za chwilę się wyprowadzam z Polski. Nigdy nie sądziłem, że będę tego doświadczać i że to się wydarzy. Tylko że ja zrozumiałem, że skoro ktoś tak ma, to ja też tak potrafię, też tak mogę. I zacząłem szperać, uczyć się, no i, no i jestem, i żyję, i jestem szczęśliwy, myślę pozytywnie, a jak będziecie na takim poziomie zaawansowania pozytywnego myślenia jak ja, to zaczniecie przyciągać rzeczy niesamowite. Ja zawsze mam ciary, jak to mówię, bo dzieją się rzeczy, nie wiem, kiedyś rozmawiałem o czymś i coś na przykład za kilka dni się wydarzyło, to mówię, o, rozmawiałem o tym, coś tam, coś tam. Dzisiaj to jest u mnie codzienność. Ja codziennie wstaję, myślę pozytywnie, idę do lustra, mówię, że jestem najlepszy, że jestem piękny, że życie jest piękne i nie, to nie jest narcystyczne. Zrozumieją to tylko osoby, które po prostu wiedzą, o czym mówię i też chcą tak żyć, że tak trzeba podejść do życia, czyli patrzę w lustro i zasypiam uśmiechnięty, budzę się uśmiechnięty, życie jest cudowne, bo jest jedno i trzeba z niego korzystać. No i te rzeczy wszystkie same później przychodzą, tylko że ja nigdy nikomu nie zazdrościłem i wy się musicie tego nauczyć, a nie jak większe społeczeństwa po prostu patrzycie na każdego spod byka i jak to w ogóle jest możliwe, że ktoś mówi, no ale jedzie lepszym samochodem, czy ma więcej kasy. No to ma, no ale ty też tak możesz i to jest właśnie w tym piękne. Mam nadzieję, że to zrozumiecie, nie zazdrościmy, nie narzekamy, tylko uśmiechamy się i życie wtedy będzie łatwiejsze. Nigdy nie będzie łatwe, bo nigdy, ale będzie łatwiejsze, przyjemniejsze, piękniejsze.